Praktycznie o handlu. Wideo samouczki na temat pracy z Symfonią Handel.
Ustawienie programu do obsługi bez wykorzystania magazynu. Jeżeli nie zamierzasz prowadzić w programie magazynu lub jesteś firmą wyłącznie usługową, wejdź w kartotekę towarów, a następnie wejdź dwuklikiem w predefiniowany rodzaj Towary. Uruchomione zostanie okno z ustawieniami. Wejdź w tryb edycji i w polu Typ wskaż opcję Usługa. Informacja ta nie będzie prezentowana na dokumentach i może być wykorzystana również do sprzedaży artykułów. Zmiana będzie dla programu znakiem, że pozycja nie podlega ewidencji magazynowej. Zapisz wprowadzone zmiany, a następnie wejdź w kartotekę dokumentów sprzedaży. A następnie wejdź dwuklikiem w predefiniowany rodzaj Dokumenty sprzedaży. Wejdź w tryb edycji i w polu Tryb wydawania towaru wybierz opcję Ręczny, a w polu rezerwacja wybierz ostatnią opcję pustą. Zapisz wprowadzone zmiany. Program został ustawiony właściwie.